Jak miałem 16 lat, wtedy w kraju nic nie było. Paczki, które otrzymywaliśmy od Johanssona, to naprawdę było coś nieosiągalnego. Co jest najważniejsze na treningu? Super. Trenowałem jak głupi. Dyscyplina i wytrwałość to wszystko, co wtedy mieliśmy. Była mata, był trener i wiedzieliśmy, że musimy dać siebie wszystko, żeby coś osiągnąć. Brakowało podstawowego sprzętu sportowego. To było w sferze marzeń wszystko. No i właśnie taki sprzęt pierwszy dostałem od Tomasa. To były buty zapaśnicze, takie, w których się walczy na macie. Ja go osobiście nie znałem, ale wiem, że kiedy nasi zawodnicy byli na zawodach w Haparandzie, reprezentacja pakowała się do autobusu i Tomas przyleciał, zatrzymał autokar i powiedział, że w Polsce wybuchł stan wojenny. Zmobilizował całe miasto swoich znajomych. Każdy otrzymał taką paczkę, żeby nikt nie pojechał bez jakiejś pomocy w nieznane do Polski.
Very long time to see.
Jest good forma.
The same category and I.
Olympic forma.
Maybe.
Chcę mu podziękować za wielkie serce, które okazał nam w tych trudnych chwilach. Chciałbym mu zawieźć jeden z moich najcenniejszych trofeów, medal olimpijski. Te paczki, które przysyłał nam, dawały jakby przepustkę do lepszego świata. Zapaśników na całym świecie łączy to, że na macie spotykamy się jak rywale, bijemy się jak lwy, a poza matą potrafimy sobie pomagać. Tomas ma wielkie serce i chciałbym naśladować go. To jest wielki człowiek.
Świętuj z nami 25 lat wolności i 25 lat kawy Prima. Wyślij paczkę na paczkiwdzięczności.pl.